Witam serdecznie. Dzisiaj temat szytka. Jak jest zrobiona, czym różni się od opony, jakie są zalety szytki, jak wyglądają obręcze pod szytkę, jak powinno się szytki kleić. Co? Zapraszam na film. Więc tak, szytki. Mam przygotowane szytki, obręcze pod szytki i teraz dostałem pytanie, dlaczego szytka albo po co szytka? Zapraszam Was na swój warsztat. I teraz tak, od czego zaczynamy? Od tego zaczynamy, że obręcz pod szytkę wygląda w ten sposób. Zobaczcie, ta obręcz jest lekką łódką, ona nie ma żadnego rantu i jak zobaczymy ją z profilu takiego, ona jest prawie gładka, na wpustkę palca. Tutaj przyklejamy szytkę, tak? Tu mamy przyklejoną szytkę. Systemy przyklejenia są różne. Montujemy szytkę na klej lub montujemy szytkę na taśmę. Co jest lepsze? A to bardzo zależy, co jest lepsze, bo jeżeli mówimy o klejeniu szytce na taśmę, głównie stosuje się tą taśmę do szosy, czyli szosa to jest przede wszystkim taśma, mniej paprania, mniej problemów. Wymiana szytki na taśmę to jest czas zdecydowanie szybszy jak wymiana opony z dętką, bo ja na przykład szytkę zakładam dużo szybciej niż wymieniam dętkę. Dla mnie to jest dużo prostsze, pod warunkiem, że jest taśma. Klejenie szytki to jest długi proces, bardzo skomplikowany i kilkudniowy tak naprawdę. Ale teraz dlaczego szytka i jak wygląda szytka, po co szytka, dlaczego szytka i co to jest ta szytka? Bo dużo ludzi mnie pyta i poproszony zostałem o to, abym zrobił film o szytkach. Więc tak, szytka jest to opona, która jest zaszyta. Dokładnie w tym miejscu, pod tym bandażem jest ona zaszyta. Jest ona w całości. Już Wam pokazuję, Jak ta szytka wygląda w przekroju? Przeciąłem taką szytkę. E, tak wygląda szytka, czyli mamy zaszytą w środku dętkę. Jak widzimy, jest to dętka. Już obracam kamerę do dołu, robię statywik i będę Wam ją rozkładał na części e, pierwsze. Proszę zobaczcie. Tak wygląda, e, tak wygląda szytka. To jest roz, rozcięta szytka. Idziemy od góry. Mamy powierzchnię e, bieżnika. Ten bieżnik jest naklejany na bawełnę. To jest powłoka bawełniana i ona to jest generalnie mm, utkane z bawełny plus w środku materiał. Ten materiał w niektórych szytkach otacza jeszcze dookoła dętkę. Ta dętka jest zrobiona oczywiście z lateksu. Nie ma tu zwykłej butylowej dętki, jest to dętka lateksowa, więc pamiętajcie o tym, nie da się do lateksu używać mleczka czy innych substancji łatających, chyba że mamy specjalny preparat, który łata lateks, jak to jest w przypadku Magnum Vittoria, płyn, pianka naprawcza, która działa z lateksową dętką, ale jak dojdzie do spuszczenia powietrza i ta, ta dętka chwilę postoi, to ona się właśnie tak sklei, jak tu widzimy. Tu jest odklejona, a w tym miejscu jest sklejona. I to sklejenie, jak zaczniemy pompować, w tym miejscu pierdyknie nam lateks. Po prostu ona pęknie. I teraz tak, mamy szytkę, która jest zrobiona z bokami bawełnianymi. To jest bawełna, jest tu bardzo wysoka elastyka. Zupełnie inna elastyka jak na górze bieżnika. I jak widzicie, ona jest tutaj poszywana. Dlatego też jest to szytka. Po prostu jest zaszyta na dole. Bardzo ładnie to wygląda. Tu mamy tkaninę, która nam chroni dętkę przed przebiciami. Dlaczego z szytek schodzi bardzo szybko powietrze? No bo lateks utrzymuje bardzo krótko powietrze. Też chodzi o to, żeby go nie nadwyrężać i nie nadwyrężać samej szytki. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o przekrój szytki z boku. Tu jest akurat szytka szosowa, natomiast identycznie wygląda przełajowa. Idziemy dalej. Są też szytki, proszę zobaczcie, są też szytki zrobione na przykład przez firmę Tufo. Tu mamy szytkę Cubus Flexus, jest to jedna z mocniejszych szytek, ale zobaczcie, tutaj ona jest zaszyta, tak, ale bok jest e, opony butylowy, czyli tak zwana szytka kartofel. Ona nie ma takiej możliwości wchodzenia w zakręty jak ta szytka, tak, o pokażę, czyli przesuwania się dobrego szytki w lewo i w prawo, czyli ta praca szytki bardzo dobra. Tym nie popracujemy, bo po prostu się nie da. Ta szytka ma bardzo małą pracę, bo jest butylowa i ona w środku nie ma dętki. Ta dętka jest przyklejona do całej powierzchni, e, całej powierzchni tej szytki, dlatego tu jak złapiemy kapcia, czyli natniemy tą szytkę, to od razu nam będzie schodziło powietrze. Tu ją możemy przebić, dopóki nie uszkodzimy lateksu, jedziemy dalej, więc dużo odporniejszy temat. E, oczywiście, jeżeli ktoś mówi o szytkach, bo tych firm szytek jest naprawdę masa, zwróćmy uwagę na to, czy szytka jest bawełniana, czy jest zwykła butylowa. Na takiej szytce nie da się jeździć na niskich ciśnieniach, bo ją po prostu rozetniemy. E, są też, jakby ktoś chciał, e, ktoś ma koła pod mm, dętkę, tak? Czyli pod zwykłą oponę jest coś takiego jak oponoszytka. Jest to, widzicie, szytka, która jest zamknięta, ale ma klincz, patrzcie, ma klincz, który się wtyka w obręcz. Jest to szytka na obręcz, e, e, normalną obręcz e, szosową, e, do której stosujemy czy tam tublesa, czy stosujemy normalną dętkę. Jest, są takie oczywiście produkty. Idziemy dalej. Dlaczego też ta szytka jest taka doskonała? Bo jeżeli dobijamy, już idę, już idę po szytkę, tak? O, będę Wam to pokazywał na tym. Mamy przyklejoną szytkę, prawda? Po pierwsze, przez to, że mamy dużą elastykę i ona nachodzi sobie z lewa na prawą, e, napompowana jeszcze lepiej nam pracuje na boki, to jak dobijamy, tak, to nie ma co przyszczypnąć dętki, więc trudno nam o snake'a. Jeden z widzów powiedział mi tak przy moim filmie odnośnie ciśnienia i tak dobijasz do korzeni, do korzeni. Co z tego, że dobijam, jak nie jestem w stanie złapać snake'a? Bo na tej obręczy nie jestem w stanie złapać snake'a. Dlatego mogę jeździć na bardzo niskim ciśnieniu. Jeżeli mamy tublesową oponę lub oponę e, no, tublesową, dętkową to już mówię od razu, dobitka jest kapeć, tak? Natomiast przy tublesie każde dobicie niestety robi ksk, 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 czyli uchodzi powietrza i tego powietrza nam ucieka coraz bardziej. E, tak to wygląda. No i teraz Mamy e, szytkę, tak? Tu jest szosowa szytka i teraz chodzi o to, żeby ona bardzo dobrze pracowała przy niskim ciśnieniu. I przez to, że mamy ten bok właśnie fajnie pracujący, no to ona może wchodzić w bardzo e, ostre zakręty, w bardzo dużej prędkości. Oczywiście w World Tourze coraz więcej jeździ opon tublesowych i to widać, i to słychać, i to czuć. Natomiast różnica między dętką a szytką jest naprawdę potężna. No już idziemy do tublesa, bo to dalej trzymamy się tematu e, przełajowego. E, tu mamy tublesa trzydzieści trzy. Ta opona jest sztywna na boki, gdzie mamy tu mało ciśnienia. Ona w ogóle nie pracuje, więc bieżnik, e, bieżnik się nie nadaje. Jeżeli byśmy tu włożyli dętkę, to jest katastrofa. Jeżeli mamy tublesa przy trzydzieści trzy i nie mamy żadnego systemu naprawczego wewnątrz, no to zaginamy od razu z automatu obręcz. Generalnie e, kolejna sprawa to jest to, jak tą szytkę mamy przyklejoną. No bo też e, dostałem pytanie, jak kleić szytkę. Ja wam powiem, ja wam powiem, jak ja kleję szytki. Nie pokażę wam, ale wam e, omówię. Przede wszystkim temat e, klejenia szytki jest taki, że obracam szytkę do góry kopytami, tak? No i tą szytkę gruntuję klejem Veloxa. To jest jeden z najlepszych klei, najszybciej schnący, moim zdaniem najdoskonalszy z klei do szytek i tym kleję wszystkie swoje szytki. Gruntuję szytkę, później gruntuję obręcz. Na jedno gruntowanie zużywam dwie tubki kleju na obręcz i dwie tubki kleju na szytkę. I gruntuję to pierwszego dnia. Gruntuję to drugiego dnia. Już mamy cztery tubki kleju. Gruntuję to czwartego dnia rano, a wieczorem nakładam tylko delikatny film na obręcz, delikatny film, czyli jedna tubka na szytkę i nakładam szytkę. Nakładam szybkę, szytkę, szybko ją układam, żeby była równo, pompuję dziesięć piętnaście P S I, sprawdzam, czy jest równo, ewentualnie poprawiam i przy tych dziesięciu P S I czy tam piętnastu zostawiam ją na dwanaście godzin. I tak wygląda klejenie moich szytek.
I jeszcze bardzo ważna sprawa.
Eee,
Pamiętajcie, jedna ważna sprawa. Jak już posmarujecie tą szytkę klejem w ostatnim momencie, po gruntowaniu i tak dalej, i tak dalej, posmarujecie ją klejem, nałożycie na obręcz, broń Boże, nie pompujcie tam dużego ciśnienia, bo jeżeli napompujecie bara dwa, trzy, to szytka się uniesie w objętości i się nie sklei z obręczą. Będzie przestrzeń pomiędzy szytką a obręczą, która wpuści powietrze i się porobią na całości w środku, w tym dołeczku obręczy pojawi się przestrzeń, która nie będzie przyklejona szytka. Jak zacznie pracować, tak zostanie zerwana z obręczy. To jest pierwszy kardynalny błąd klejenia szytki. Duże ciśnienie podczas przyklejenia szytki. Tam nie może być ciśnienia, mówię dwadzieścia, piętnaście, przepraszam, piętnaście, dziesięć, piętnaście P S I to są górne granice w ogóle pompowania, żeby ułożyć szytkę, a później spuszczamy tą, to powietrze i zostawiamy na dwanaście godzin. To jest taka, e, takie dopowiedzenie tego, co nie zostało w materiale pomiędzy dopowiedziane, a jest to jednak mega, mega istotne. I pamiętajcie, nie sklejcie sobie wentyla.
dlatego bardzo, raczej inaczej, dlatego nigdy w życiu nie zgubiłem szytki. I tak kleję wszystkie szytki, czy to są szosowe szytki, czy to są szytki przełajowe. Jeżeli mam klientów, którzy chcą koniecznie mieć przyklejoną szytkę na klej, no to e, po prostu ją kleję w taki, a nie inny sposób i nie widzę innego rozwiązania. Oczywiście e, zawodnicy kleją szytki na taśmę i klej. Moim zdaniem bez sensu, natomiast jeżeli oni w tym widzą jakiś cel, super. E, taśma do przełaju się nie nadaje, bo ściągniemy oponę w trymiga. E, klejenie jedną czy dwoma tubkami kleju nie da się. Zgubimy i tak szytkę. Klej twardnieje, klej e, niestety się utlenia i jeżeli nie będziemy mieli bardzo dobrze odtłuszczonej, zagruntowanej kilkudniowo szytki oraz e, obręczy, no bo jak wiemy bandaż szytki napija, to niestety nie będzie. Ja jak drę szytkę z obręczy, to tak naprawdę potrzebuję do tego drugiej osoby, która trzyma koło, a y, jedna osoba rwie szytkę. Ale zanim ją w ogóle zacznę rwać, to muszę ją rozciąć, tak żeby kombinerkami początek odrywać. Tak u mnie się trzymają szytki. No i teraz yy, ludzie, którzy nie mają oczywiście możliwości jazdy na szytkach, no to są skazani na tublesa. No i o tublesie w tym W ostatnim filmie trochę powiedziałem, jeżeli zakładamy szytkę, jeżeli zakładamy szytkę trzydzieści trzy przełajową, tak, no to musimy koniecznie w tą oponę wlać mleko i założyć przede wszystkim system. Do przełaju zdecydowanie polecam Cushcora albo twardego Tubolite'a. Nic innego, bo inaczej przy niskim ciśnieniu będzie Wam uchodziło powietrze, e, czyli ta dobitka zrobi psyk, a e, albo skasujecie obręcz. Więc jeżeli chcecie przygotować swój rower do przełaju, to pamiętajcie o tym, no bo przełajowa opona to jest trzydzieści trzy C. Nie może być, e, nie może być inna. trzydzieści trzy C. Więc pamiętajcie, żeby tam wpakować tego e, Cushcora lub Tubolite'a lub inny system, wentyl kilkudziurkowy i jazda w przełaj. Tylko że jeździcie, musicie liczyć się z tym, że nie jeździcie na niskim ciśnieniu, które niestety w przełaju jest bardzo, ale to bardzo potrzebne. E, czym się różni szytka od e, tublesa? No tym, że nie mamy właśnie tej elastyki, e, przeniesienie energii, no bo szytka jest przyklejona w jednym miejscu, czyli jak naciskamy, to nie ma przesunięć na oponie. Ona w ten sposób nie pracuje, bo jest przyklejona, a niestety tublesowa opona w ten sposób pracuje, czyli mamy dużą utratę energii i jakby te ostatnie przechybki, jak potrzebujemy podjechać i ostatnim pchnięciem przełożyć moc, no to niestety tubles nas troszkę ogranicza. Co byście jeszcze chcieli wiedzieć odnośnie szytek? No bo jakby ten temat nie jest jakiś super rozległy, jak zresztą żaden temat w rowerówce nie jest jakiś tam super rozległy. Natomiast, natomiast pamiętajcie, jak jest zbudowana szytka i dlaczego ta szytka jest dobra. No i są oczywiście te szytki się dzielą, bo marek jest dużo. Są szytki, z których bardzo szybko schodzi powietrze. Im lepsza szyb-, szytka, tym szybciej schodzi powietrze. Im gorsza szytka, tym dużo wolniej schodzi powietrze, no bo e, ona jest bardziej uszczelniona, czyli w-, musi być bardziej, bardzo gęsta i bardzo twarda. Jeżeli mamy włożone w szytki dętki przede wszystkim lateksowe, gdzie lateks nie wpada w takie drgania, nie wyhamowywuje opony, no to daje nam lepsze predyspozycje jezdne i ta elastyka szytki jest dużo, dużo lepsza. E, oczywiście możecie kupić obręcze, są, bo na przykład Bontrager ma obręcze R S L pod szytkę aluminiowe, więc możecie sobie poskładać koła. Nie, niekoniecznie musicie mieć e, koła karbonowe. Ja Wam pokażę e, moje koła treningowe właśnie, e, szyt-, szytkowe. Jest to, jest to koło właśnie obręcz R S L.
Popatrzcie, jest to obręcz aluminiowa, tak? Zresztą słychać, jest to obręcz aluminiowa i na takich kołach przede wszystkim trenuję. Jak widzicie, jest tu szytka i pamiętajcie, o, to się dzieje z szytką, jeżeli koło jest wykorzystywane na trenażerze. Pamiętajcie o tym, że jeżeli wkładacie rower na rolkę, to nie jeździcie na rolce na szytkach, bo odkleicie swój bieżnik. Jak widzicie, tu jest bieżnik, to jest akurat moje kółko takie do wykończenia na drifty, więc po prostu czekam, aż złapię kapcia. Natomiast widzicie, jest naklejane na bawełnianą, na bawełniany oplot po prostu bieżnik i ten bieżnik właśnie w taki sposób zniszczymy na rolce. I jeżeli tak Wam się odklei szytka, a jeździliście na rolce, to jej nie wyreklamujecie, bo nie ma takiej możliwości. Po prostu każda firma Wam powie, że e, źle została użytkowana szytka. Więc tak to wygląda.
Dlaczego w World Tourze właśnie pojawił się tubeless? Jest go dużo przede wszystkim dlatego, żeby czas montażowy opon był krótszy. Mamy więcej możliwości opon, więcej szerokości, możemy tym lawirować bardzo dobrze, tego, czego niestety nie da się z szytką. Po drugie, szytek nie robią w rozmiarach takich, jak y, używane są aktualnie w Pro Tourze. No i ten tubeless daje możliwość jazdy na ci- niskim ciśnieniu. To jest kolejna rzecz. Kolejna rzecz jest taka, że to niskie ciśnienie daje nam lepsze predyspozycje i bezpieczeństwo. Jak widzicie, Jumbo-Visma jeździ na systemach Tubolight. Bardzo dużo zawodników już zaczęło na tym jeździć. No i generalnie co? No, poszerzyły się obręcze bardzo mocno, więc ta elastyka działania kapcia jest naprawdę dużo, dużo lepsza, bezpieczniejsza, to co już wspomniałem, więc tak naprawdę World Tour prawie w stu procentach uciekł od szytki. No taki jest trend, taka jest tendencja. Jak widzimy na przykład na Paryż-Roubaix, przez to właśnie, że niektórzy jechali na tublesie, e, przegrali ten wyścig, więc tak naprawdę ten tubeless, e, rozmawiając z wieloma zawodowcami i czy mechanikami, no bo znam wielu ludzi z tego świata, mówią, że nie do końca jest to dobre, w temperaturach właśnie się dzieją cuda i tak dalej, i tak dalej. Natomiast nie o tublesie był ten film.
I dalej do warsztatu.
Krótki film o szytce, czyli uzupełnienie tego, jak kleić szytkę i co to jest w ogóle ta szytka. Pokazałem Wam oponoszytkę, czyli jak ktoś ma zwykłe obręcze, a chciałby spróbować, jak to jest na szytce, no to mamy oponoszytkę. Mamy opony, op, szytki butylowe, mamy szytki bawełniane i mamy tych szytek marek naprawdę dużo. Ja jeżdżę na marce F M B francuskiej, natomiast są jeszcze szytki Dugasta, które są moim zdaniem też bardzo dobre, bardzo duża konkurencja dla F M B i szytki Challenge'a, szytki Tufo, szytki Vittorii. Tego jest naprawdę, naprawdę ogrom. Myślę, że chyba wszystko powiedziałem. Bardzo krótki film, on będzie trwał maksymalnie z dwadzieścia minut, więc nie powiem Wam już nic więcej, bo klejenie proces prosty. Wytłumaczyłem taśma czy klej, wytłumaczyłem, jak wygląda szytka od wewnątrz, pokazałem, jakie są różnice między szytką a szytką, czyli szytką butylową a szytką bawełnianą. Wytłumaczyłem, jak wygląda temat, dlaczego opona w przełaju jest dużo, dużo gorsza, no bo nie ma takiej elastyki i tam bardzo łatwo zniszczyć obręcz, bardzo łatwo zniszczyć oponę, rozciąć tą oponę przez to, że jest twardsza. No i przede wszystkim przez to, że mamy ranty, ranty do opony tublesowej, to ten rant bardzo łatwo uszczerbać, czyli przy dobitce taką obręcz kasujemy w sekundę, natomiast przy obręczy szytkowej nie ma co skasować, bo tam jest wypełnienie, jest duża płaszczyzna, bardzo ciężko zniszczyć taką obręcz. Oczywiście później będziecie mnie pytać, czy koła hookless, czy rant. A to jest temat na kolejny film, bo yy, mamy coraz więcej problemów niestety z hooklessem i yy, ja tego nie polecam, natomiast mamy klientów, którzy się uprą i tego hooklessa chcą. Więc yy, opowiem o hooklessie w następnym filmie. Yy, dlaczego twierdzę, że ten hookless jest zły, chociaż chwalą się, że jest dobry, ale ja powiem to z doświadczenia naszego warsztatu. Z doświadczenia naszego warsztatu, ilość problemów, ilość ściągniętych opon da Wam jakąś jasność. Więc to tyle. No jakby nic więcej.
Nie dopowiem, jak czegoś nie powiedziałem, zapytajcie w komentarzach, odpowiem. Eee, uzbierało się parę pytań o różne filmy, postaram się je po prostu nakręcić, wytłumaczyć. Myślę tyle, krótka. Piłka, trzymajcie się, miłego, dziękuję za oglądanie, jest Was coraz więcej, więc budujmy społeczność, budujmy świadomość. Ja się podzielę odrobiną wiedzy. Pozdrawiam, cześć.